Cześć, siemanko, z tej strony Adrian, dzisiaj jesteśmy tak, w kolejnym odcinku z serii Gospodarstwo po dziadku i tak. No i dzisiaj taki luźny odcinek. No. Tam prasowanie na razie nie. Tutaj przyczepy, tu header tego. I no, i tu by zaraz architekt ma przyjechać i tu będziemy oborę budować. Znaczy tego, projektować. O, jest już.
A dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan architekt.
Mocne to. Mocne te fajki ruskie kolega dał. No to tak, to pan Anton Żirmuald.
<laughs> Jestem Adrian i gitaną.
A, to pomyliłem, ale dobra, bo pana też mam zapisanego, widzę na dzisiaj, więc już u pana będę pierwszy, no.
No to tak.
Jaki pan ma pomysł?
Patrzy pan, tu sąsiad ma taką białą oborę, nie? Ja bym to samo chciał, nie? I patrzy pan, że patrz, że te drzwi tutaj, to no, to by było wyjście na pastwisko. I no, a tu by się wchodziło, patrz, tu są te drzwi i tymi by się wchodziło tu do obory, żeby tam oprzątać czy coś. I patrzy pan, te trzy drzwi, którymi by się wchodziło, miały być tutaj, by tak patrzy pan, <clears throat> że tutaj o tak, odtąd, od tej wiatki tak, jakoś gdzieś tu, tak, żeby były te trzy drzwi tu, a tu by było wyjście na pastwisko i tak aż do drogi tam. Pastwisko to se samo ogarnie.
Dobrze. Dobrze, proszę pana, patrzy pan, tu narysowaliśmy projekt, podoba się panu?
Jest git.
To dobrze. Jakoś tam za 2 dni przyjadą moje służby, jakby przyjechały służby zdrowia któregoś dnia, to pan się nie dziwi, bo czasami zabierają kolegów na wytrzeźwiałkę, rozumie pan.
A to moją babkę mogą też zabrać, żeby zbadać.
No to widzi pan, idealnie się składa. Babka też na wytrzeźwiałkę pojadzie.
Co? Nie!
A co babka pije? Babka pije?
Nie, mi chodziło, że ten, żeby zbadać, nie na wytrzeźwiałkę, tylko żeby zbadać ją, że czy chora nie jest.
A no dobrze, dobrze, to też się ogarnie. A, proszę pana.
<laughs>
Proszę pana, proszę pana, jakby moi ten, jakby budowlańcy, pan rzuci im dwie flaszki w krzaki, tylko pan im pokaże, bo oni to takie łomni, że oni muszą znaleźć.
<laughs>
Jak im gościu nie pokazał, gdzie flaszka leży, to oni do nas i wypieli, musiałem jeszcze odszkodowania płacić, to tam pan im da lepiej, rozumie tam. Oni po alkoholu mają lepszy wzrok, proszę pana. Oni lepiej robią, mówię panu.
Dobra.
Będzie ładniejsze cegły.
Pan już skończy pier i widzi pan, jak tu jest zbudowane?
No?
No widzi pan, przed wojną tak budowali na trzeźwo i było git.
Proszę pana.
Pan już jedzie stąd, dziękuję za projekt, ale
A wie pan, że my byliśmy i my budowali kiedyś tą stodołę dla państwa?
dla mojego dziadka.
No budowaliśmy, ale wtedy innych kolegów mieliśmy, którzy nie byli uzależnieni od alkoholu, a teraz tylko tacy mamy dwóch prawilnych.
Ta stodoła jest z lat 70. I chleb też.
No mówię panu, że mieliśmy wtedy normalnych pracowników.
Dobrze, dziękuję, proszę pana, pan już jedzie. I tak.
Nasza firma funkcjonuje od 69 roku.
A pan się da przejechać.
O dobrze.
O kur...
Pyk, projekt.
Dobra, lecimy. I cyk, piątka, o kurde, to wsteczny.
To pan ten! No panie... Jezus, w toalecie.
Panie, bo się na szóst...
O mój Boże.
Panie, bo się na szóst... Panie, no... Kur...
Tu jestem, tak?
<laughs> Bo pan bekę robisz, pan już nie pal tych fajek. Pan patrzy, jak będę jechał. Pyk. Trójka i szóstka. O kurde, to wsteczny.
Proszę pana, ale to automat jest.
<laughs> A, no to pomyliłem. Przepraszam, jestem przyzwyczajony do manualu.
A wiesz, co to znaczy D i R? Znaczy D, N i R, czyli tak jak się zmienia biegi?
Tompek, co? Jakie? Jako? A, pan po akazie.
D, D, N, R.
Go.
Wie pan, co to znaczy?
Dom nad...
Driftuj na ręcznym.
A, myślałem, że dom nad rzeką.
Albo drive'uj na ręcznym, to do pan się bardziej odnosi, da pan.
Czeka pan, jak tu, o, co to za przy... O kur... Dobra, ma pan tego pick-upa i pan jedzie. Stąd dziękuję bardzo za zbyt...
Proszę pana, czemu wyskoczyły dwa błędy?
Bo to Parczew.
Kurde no.
Dobra, no to tak, w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego.
Kurde.
Cześć.